WM Foxtrott wita na kanale Dronem w ciekawe miejsca. W dzisiejszym filmie zapraszam Was do uroczej wioski Wołowiec, położonej w Beskidzie Niskim, w dolinach potoków Mareszka i Zawoja na wysokości 490 metrów nad poziomem morza. Jeśli film Wam się spodoba, zalajkujcie go. Zapraszam również do subskrybowania mojego kanału. Wołowiec otaczają od północy wzgórze Mareszka, od południa Sucha Góra, od zachodu wieś zamyka wzgórze Obszar, a od wschodu Uherec. Przez miejscowość przebiegają dwa szlaki, czerwony, główny szlak beskidzki i szlak żółty, prowadzący z Magury Wątkowskiej przez Bartne, Banicę, Wołowiec, Nieznajową do Radocyny. Wołowiec, jak wiele wsi na terenie Beskidu Niskiego, powstał w XVI wieku. Pierwsza wzmianka o miejscowości pochodzi z 1581 roku. Miejscowość założono jako dobro królewskie. Była to typowa wieś lokowana na prawie wołoskim z osadnikami wołoskiego, częściowo pewnie też ruskiego pochodzenia. Wieś początkowo liczyła zaledwie 3 gospodarstwa. W XVII wieku rozwój wsi doprowadził do tego, że powstał tutaj młyn i folusz, a w 1765 roku, po objęciu we władanie tych ziem przez starostę bieckiego Siemieńskiego, było tutaj już 26 ról. Według spisu ziemskiego z 1787 roku wieś zamieszkiwało 595 grekokatolików oraz 11 Żydów. W sumie występowało w tym spisie 51 nazwisk. U schyłku XIX wieku, aż trudno w to uwierzyć, w tej sennej dzisiaj wsi mieszkały 882 osoby. W czasie I wojny światowej zimą 1915 roku w Wołowcu stacjonowały wojska rosyjskie, a w 1918 roku miejscowi Łemkowie zaangażowani byli w próbę tworzenia Ruskiej Rady Ludowej. Druga wojna światowa ominęła Wołowiec. Stacjonujące tutaj od jesieni 1944 roku oddziały niemieckie opuściły wieś 17 stycznia 1945 roku. Latem przeważająca część ludności wyjechała dobrowolnie do dawnego Związku Radzieckiego. W Wołowcu pozostało 14 rodzin łemkowskich, które zostały wywiezione na zachód w ramach akcji Wisła. W Wołowcu pozostała tylko jedna rodzina posiadająca obywatelstwo amerykańskie. W 1958 roku udało się powrócić 8 rodzinom. Dziś mieszka tutaj około 50 osób, w większości Łemków.
Z Wołowcem związana jest postać Jamroza. Bajarz mówiący wierszem włóczył się po lasach i górach. Chodził od wsi do wsi i zabawiał ludzi swoimi barwnymi opowieściami. Pomagał często przy pracach fizycznych, grał na skrzypcach z patyków i targał ze sobą walizkę, a w niej mądre książki, ubrania, stroje, rekwizyty, a także zeszyt, w którym zbierał pieczątki meldunkowe. Zawsze nosił letnie ubranie, nawet zimą. Podczas zimy w 1928 roku znaleziono go zamarzniętego. Ponoć zmarł przytulony do jodły. Warta zwrócenia uwagi jest znajdująca się w Wołowcu cerkiew. Została ona wzniesiona w XVIII wieku jako świątynia parafii grecko-katolickiej. W 1927 roku, gdy większość mieszkańców Wołowca przeszła do polskiego autokefalicznego kościoła prawosławnego w czasie tzw. Schizmy tylawskiej, cerkiew pozostała w rękach grecko-katolickiej mniejszości. Po akcji Wisła obiekt został zaadoptowany na owczarnię i oborę. Po 11 latach kilku rodzinom udało się powrócić. Wspólnymi siłami wyremontowano starą cerkiew unicką. Udało się też uzupełnić zniszczone wyposażenie świątyni. Do Wołowca szczęśliwie wrócił także ukrywany przez te wszystkie lata dzwon cerkiewny. Poważny remont cerkwi miał miejsce w latach 1990-1991. W 2009 roku świątynia stała się wyłączną własnością Kościoła prawosławnego. Przy cerkwi usytuowany jest stary cmentarz parafialny, oczyszczony w 2003 roku, na którym znajdują się ciekawe nagrobki, prawdopodobnie autorstwa kamieniarzy z Bartnego. W Wołowcu zamieszkuje od pewnego czasu Andrzej Stasiuk, wybitna postać polskiej literatury. Jest on cenionym eseistą, poetą i dramaturgiem. Nagrodzono go m.in. Nagrodą Literacką Nike czy Nagrodą Literacką Gdynia. Jest autorem m.in. słynnych opowieści galicyjskich. W jego domu mieści się siedziba renomowanego wydawnictwa Czarne, które specjalizuje się w eseistyce i prozie współczesnej. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejny film.